No, bardzo ciekawe miejsce znaleźliśmy w Michałowicach. Jest to łuk Unii Europejskiej. No, w tle oczywiście dźwig, który tam coś stawia, jeziorko, pałac. Ale jeżeli się bliżej przyjrzy temu, to jest po prostu szczyt złego smaku, złego gustu, yy, kiczowate. Myślę, że tutaj yy, Władysław Hasior, który zajmował się kiczem, miałby dużo do powiedzenia. Jest to niesamowite. Jestem tak pod dużym yy, wrażeniem zniesmaczenia. Tak jakbym był, no jeszcze tu brakuje y, tego y, Kuby Wojewódzkiego, który no, y, wraz ze swoim pajacowaniem by się tu y, wpisał. No, taka, taką mamy Unię Europejską, ponurą, tandetną, byle jaką. No i proszę sobie spojrzeć, czego to ludzie nie wymyślą. <laughs> No. W szczerych polach, trochę trawy, trochę błota. O, piękne otoczenie, wszystko fajnie, no. <laughs> I to jest, to jest chluba Unia Europejska. <laughs>